To jest chyba ta gra. Jeszcze na peceta. Halo na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Mm. Lips, nie wiem, co to jest. Coś do śpiewania? Nie wiem, jakieś karaoke? Jak ktoś z was wie, to powiedzcie, ale chyba karaoke to jest. Rocksmith. To jest jakaś gra, podejrzewam, coś Guitar Hero, coś takiego. Tak jest. I takie coś. I o dziwo, nie będę tutaj Janka palił, że nie zajrzałem. Wprawdzie zajrzałem tylko przez karton. Ugh. Ale jest. Wygląda kurde w ogóle jak nowe, nie? Jest zapakowane. Wydaje mi się, że to jest nowe, że to może ktoś raz użył. Bo to jest nawet... Zobaczcie. To jest nawet tak zamontowane na tym papierze, jakby to było... Nie wiem. Cholera, nie? Nie wiem, w każdym razie ktoś wystawił, a ja to zgarnąłem. A ogólnie to już na wystawkach to się udało tyle znaleźć tych wszystkich płyt. Więc kolekcja się powiększa. <laughs> Nic, lecę dalej. Muszę iść wysłać paczkę. Może jeszcze przy okazji coś się znajdzie.